Jest ok? Mm. Czy wszyscy gotowi? A zatem możemy rozpoczynać. Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej po meczu czwartej kolejki Betclic trzeciej ligi grupy pierwszej, w którym G K S Wikielec mierzył się z zespołem Broni Radom. Przypomnę, wynik tego meczu to jeden do jednego, a na konferencji są z nami trener drużyny gości, pan Maciej Jarosz. Dzień dobry, panie trenerze.
Dobry.
A także szkoleniowiec zespołu gospodarzy, pan Mateusz Sobieraj. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jako pierwszego o komentarz do dzisiejszego meczu poprosimy trenera drużyny gości. Prosimy, trenerze.
Dzisiejszy mecz to na pewno jest synonim takiego meczu na trudnym terenie, bo od samego początku drużyna gospodarzy pokazała, że jest dobrze przygotowana na naszą grę. Utrudnili nam nasze mocne strony, atak pozycyjny, który w tych poprzednich spotkaniach preferowaliśmy i, i wyglądał bardzo płynnie. Dzisiaj był troszeczkę, troszeczkę na słabszym poziomie, przez co musieliśmy częściej posiłkować się dłuższym podaniem, co generalnie nie leży w naszej naturze i, i sprawialiśmy wrażenie drużyny, której po prostu nie idzie. Dlatego ktoś może powiedzieć, że, że znowu nie wygrywamy, ale dzisiaj ten mecz wymagał od nas czego innego. Przede wszystkim chłodnej głowy, charakteru też, skorygowania w przerwie tego, co nam nie szło, poprawy ustawienia i to wszystko udało nam się zrealizować. W drugą połowę weszliśmy bardzo dobrze. Cieszę się, że zmiany, które zrobiliśmy dzisiaj wcześniej niż dotychczas, wniosły minimum ożywienie na, na boisko, bo nawet jeżeli niektóre sytuacje można było rozwiązać lepiej, to faktycznie drużyna dostała ten impuls, którego potrzebowała. No, mieliśmy swój moment na pewno. Po bramce wyrównującej mieliśmy y, kilka sytuacji po stałych fragmentach, mieliśmy świetną sytuację Piotrka Owczarka, nie udało się tego wykorzystać, ale G K S w doliczonym czasie też nam zagroził. Tutaj bardzo cieszę się, że pozbyliśmy się tych demonów z początku sezonu, czyli potrafiliśmy się przed tym obronić. Koniec końców mecz kończy się remisem. Bardzo dziękuję trenerze za, za dobre zawody i będziemy szukać pierwszego zwycięstwa w meczu z Widzewem w środę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Teraz o podsumowanie dzisiejszego spotkania poprosimy szkoleniowca zespołu gospodarzy, pana Mateusza Sobieraja. Prosimy, trenerze.
Myślę, że mecz z naszej perspektywy miał chyba znowu dwa oblicza. Pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu. E, realizacja celów myślę, że sto procent. Brakło troszkę szczęścia, brakło wykończenia, bo myślę, że w końcówce mogliśmy e, uderzyć i zejść z wynikiem dwa zero. Myślę, że to byłoby troszkę bezpieczniejsze. W drugiej połowie cofnęliśmy się, brakło troszkę sił i niestety e, wąska ławka spowodowała to, że, że no nie udało się wygrać tego meczu. Po pierwszej połowie myślę, że byliśmy pewniejsi. Tutaj po meczu mogę, mogę śmiało stwierdzić, że, że ten remis jest uczciwym wynikiem i myślę, że w perspektywie całego sezonu ten punkt też będzie ważny.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jakieś pytania? Żadnych pytań nie ma, zatem dziękujemy za udział.
Dzięki.